Hej wszystkim! Z tej strony Naukowe Koło Seksuologii Ars Amandi. Cieszymy się, że jesteś z nami i mamy nadzieję, że ten odcinek dostarczy Ci dużo wartościowej wiedzy.
Cześć, z tej strony Oliwia.
Julia.
I Ula.
Jako że pierwszego grudnia obchodzony jest Światowy Dzień AIDS, to chciałybyśmy dziś porozmawiać i może uporządkować posiadaną już wiedzę na temat wirusa H I V. Na świecie każdego dnia H I V zakaża się około sześć tysięcy osób, a pod kątem zarażenia wirusem co roku bada się jedynie jeden procent populacji. Nam daje to poczucie, że temat jest w dalszym ciągu ważny i potrzebujemy edukować społeczeństwo w zakresie profilaktyki. Ale nie tylko integracja działań zapobiegających zachorowaniu jest celem Światowego Dzień AIDS. Dużej części osób możliwość zakażenia się wirusem kojarzy się jedynie z nieodpowiedzialnymi i ryzykownymi zachowaniami, czy też narkomanią, stąd też pojawiające się etykietowanie osób zakażonych H I V i wykluczanie ich z pewnych obszarów życia. Postaramy się dziś rozwiać również i takie wątpliwości. Myślę, że standardowo zacznijmy od krótkiego kontekstu historycznego i pewnych podstawowych informacji o wirusie.
Pierwszy raz wyizolowano wirusa w Stanach Zjednoczonych i to było w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym. To był też moment po okresie hippie, czyli po takim wolnym pomyśle na życie i bycie, uprawianie seksu kiedykolwiek, z kimkolwiek, po prostu flower power. Krótko po opisaniu pierwszych przypadków AIDS uznano, iż wywołuje go czynnik zakaźny. No i też poznano drogi przenoszenia tego czynnika. Nie jest prawdą, że wirusem można zarazić się jedynie podczas ryzykownych zachowań seksualnych. Tak więc drogami zakażenia są po pierwsze kontakty seksualne, w tym waginalne, analne oraz oralne z penetracją oraz kontaktem z materiałem potencjalnie zakaźnym, czyli spermą, prejakulatem i wydzieliną z pochwy bez zastosowania zabezpieczenia, czyli prezerwatywy. Do zakażenia może dojść nawet podczas kontaktów ze stałym partnerem, partnerką. Po drugie, poprzez zakażoną H I V krew, na przykład poprzez używanie tych samych igieł, strzykawek, transfuzję krwi i preparatów krwiopochodnych, jeśli krew nie była wcześniej badana. No i po trzecie, zakażenia wertykalne, czyli matka zakażona H I V może zakazić swoje dziecko w czasie ciąży, porodu lub podczas karmienia piersią. Jeśli chodzi o to, gdzie nagromadzają się wirusy najbardziej w organizmie, to mówimy o krwi, o nasieniu mężczyzn i o wydzielinach narządów płciowych kobiet. Natomiast nie jest możliwe zakażenie się przez ślinę, kał, łzy, pot, korzystanie z tej samej toalety, pocałunek czy też owady, na przykład komary.
Rozdzielmy może sobie jeszcze te dwa pojęcia, H I V i AIDS, bo one często, wydaje mi się, w języku potocznym stosowane są zamiennie, a nie jest to poprawne. Zakażenie wirusem H I V prowadzi do namnażania się tego wirusa, a proces ten może trwać bezobjawowo nawet około dziesięć lat. Osoba, która nie wie, że żyje z H I V, może zachorować na AIDS i zakażać innych. Właśnie ze względu na ten bezobjawowy proces namnażania się wirusa, w dalszym ciągu liczba zakażonych rośnie, bo ludzie nie testują się profilaktycznie. Skoro nie mam objawów chorobowych, to nie jestem chory, po co mam się badać? AIDS natomiast to już rozwinięta choroba z nieleczonego H I V, upośledzająca układ odpornościowy. Wirus namnaża się w komórkach układu immunologicznego, a potem je niszczy, więc pozbawia organizm zdolności do obrony przed zakażeniami. W ciągu następnych dwóch do trzech lat choroba szybko postępuje. Odporność spada, występują kolejne choroby oportunistyczne, narasta wyniszczenie i demencja, ostatecznie prowadząc do śmierci. A jak wygląda sytuacja na świecie? Organizacja U N AIDS szacuje, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku z wirusem H I V żyło na świecie około trzydzieści osiem milionów osób, w tym dwie trzecie z nich w Afryce subsaharyjskiej. W Polsce w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku rozpoznano prawie tysiąc nowych przypadków zakażeń wirusem H I V, odnotowano także dziewięć zgonów osób chorych na AIDS.
Jak możemy zadbać o swoje bezpieczeństwo? Przede wszystkim należy pamiętać o zabezpieczaniu się podczas kontaktów seksualnych, szczególnie gdy są to kontakty przypadkowe. Prezerwatywy to jedyne formy antykoncepcji, które praktycznie w stu procentach zapewniają ochronę przed zakażeniem się. Jednak, aby zapewnić skuteczność prezerwatyw, należy pamiętać o kilku zasadach. Przede wszystkim oczywiście o konsekwentności i stosowaniu tej samej prezerwatywy tylko raz, ale też należy pamiętać, aby nie stosować lubrykantów na bazie tłuszczów, tylko te na bazie wody. Dodatkowo warte uwagi jest, aby przed użyciem prezerwatywy bądź preparatu plemnikobójczego sprawdzić, czy nie zawierają one substancji o nazwie nonoksynol dziewięć. Ta substancja może powodować podrażnienie błony śluzowej pochwy lub odbytu, co może ułatwiać zakażenie zamiast mu zapobiegać.
Znamy dwie formy profilaktyki i to jest pep i prep. Ta pierwsza to profilaktyka poekspozycyjna. Polega ona na jak najszybszym przyjęciu leków antyretrowirusowych po zdarzeniu ryzykownym. Stosuje się je na przykład w przypadku gwałtu e, czy ryzykownego kontaktu seksualnego. Najlepiej zrobić to dwie bądź trzy godziny po zdarzeniu, ale taka terapia będzie skuteczna także po siedemdziesięciu dwóch godzinach po kontakcie.
No i prep, czyli profilaktyka przedekspozycyjna, i ona polega na regularnym przyjmowaniu leków zmniejszających ryzyko zakażenia się wirusem H I V. A leki te stosuje się zanim dojdzie do narażenia na zakażenie, czyli na przykład przed seksem oraz przez jakiś czas po ekspozycji. Obecnie w Polsce nie ma refundacji dotyczących prep.
Poruszmy jeszcze kwestię jednego z najczęściej powielanych mitów, czyli wykluczania osób z H I V ze sfery życia seksualnego. Czy abstynencja seksualna to jedyne rozwiązanie?
Oczywiście abstynencja seksualna jako jedyna opcja zapewnia stuprocentowe bezpieczeństwo przed zakażeniem partnera, partnerki. Ale dla pewnych osób może być to niemożliwe. Życie z H I V nie wyklucza z życia towarzyskiego, rodzinnego, a nawet seksualnego. Osoby zakażone mogą w dalszym ciągu cieszyć się bezpiecznym seksem, również jeśli jest to relacja z osobą niezakażoną. Należy jednak pamiętać, by poinformować osobę partnerską o swoim statusie serologicznym. Trafiając na świadomą osobę, nie musisz się obawiać, że relacja zostanie przekreślona. Porozmawiajcie szczerze i daj przestrzeń drugiej osobie do oswojenia się z informacją. Możecie wspólnie przegadać kwestie intymności i jak zadbać o wasze wspólne bezpieczeństwo. Można również skorzystać z pomocy psychologa.
Jak więc można dbać o wspólne bezpieczeństwo?
Praktyki seksualne, przy których nie dochodzi do kontaktu spermy lub krwi z błonami śluzowymi, są bezpieczne. Przeniesienie H I V przez nieuszkodzoną w widoczny sposób skórę jest niemożliwe. Skóra stanowi taką naturalną barierę chroniącą przed czynnikami chorobotwórczymi. Natomiast jeśli decydujemy się na stosunek, gdzie do takiego kontaktu może dojść, należy zawsze pamiętać o prezerwatywie. Największe ryzyko zakażenia niesie ze sobą seks analny, najmniejsze natomiast oralny.
A jak wygląda planowanie rodziny z osobą, o której wiemy, że jest zakażona wirusem H I V? Bo może się wydawać to troszkę niejasne, gdy wcześniej zostało wspomniane, że poród jest jedną z dróg zakażenia, ale także wiedząc, że sperma może zawierać wirus H I V.
Wirus może przejść z matki zakażonej H I V, y, która nie przyjmuje leków, na jej dziecko w czasie ciąży, porodu lub karmienia piersią. Jeśli kobieta zakażona H I V wie o infekcji, to podczas ciąży jest pod opieką lekarza specjalisty chorób zakaźnych i przyjmuje wtedy leki antyretrowirusowe. Szanse na urodzenie zdrowego dziecka wynoszą ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Natomiast jeśli chodzi o zapłodnienie, to po pierwsze plemniki nie przenoszą wirusa, znajduje się on w innych komórkach płynu nasiennego. Zatem można oczyścić nasienie przed inseminacją. To jest jeden ze sposobów na zajście w ciążę, gdy to partner jest nosicielem.
Z kolei innym rozwiązaniem jest stosowanie wcześniej wspomnianego leczenia antyretrowirusowego, prep bądź pep. Dzięki nim można odbyć bezpieczny stosunek bez zabezpieczenia. No właśnie, czyli ludzie żyjący z wirusem H I V mogą prowadzić normalne i komfortowe życie. Ważnym było też rozwijanie tematu przez osoby znane w mediach, które same często przyznawały, że są nosicielami. Pomaga to w destygmatyzacji.
Może nie tylko nam, ale też tobie kojarzy się H I V z niektórymi ikonami popkultury. Freddie Mercury to chyba najbardziej znany artysta, który zachorował na AIDS. Freddie był członkiem zespołu muzycznego Queen, no i jego historię oraz nastrój, jaki właśnie panował w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, gdy o AIDS było bardzo głośno, dobrze oddaje film Bohemian Rhapsody. Serial Pose jest kolejnym przykładem, który oddaje atmosferę lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, no które bardzo były powiązane z H I V i AIDS. W Pose jedną z głównych roli zagrał Billy Porter, aktywista, który głośno mówi o swoim H I V positive. Wspiera też osoby chorujące oraz ich rodziny, no i mówi o tym, jak nieznośny wstyd może tych osób dotyczyć. Aktor Charlie Sheen, H I V jest też częścią jego życia. Zanim w ogóle wypowiedział się na temat H I V, intensywnie walczył o to, żeby nikt nie ujawnił o nim tej informacji. Charlie został mówcą szwedzkiej marki kondomów, no i publicznie promuje bezpieczny seks. Przejdźmy w takim razie do pewnego meritum naszego odcinka i odpowiedzmy na pytania. Gdzie się zbadać i ile będzie nas to kosztowało?
Testy można wykonać w punktach konsultacyjno-diagnostycznych i są one całkowicie darmowe i anonimowe. Nie wymagają także skierowania. Jak widać, szkoda nawet nie skorzystać, bo jedyne co nas kosztuje, to czas na podjechanie do placówki. Oczywiście testy można też wykonywać odpłatnie w placówkach prywatnych.
A kiedy najlepiej wykonać test? Czy zaraz po sytuacji ryzykownej, gdy podejrzewamy możliwość zakażenia, czy raczej powinniśmy odczekać?
To zależy od tego, jakim rodzajem testu dysponuje placówka, w której będziemy wykonywać badanie. Istnieją testy, które wykrywają przeciwciała po upływie dwóch tygodni od potencjalnego zakażenia. Natomiast, żeby całkowicie wykluczyć zakażenie, musi upłynąć wczesny okres namnażania się wirusa, więc najbardziej rzetelny wynik uzyskamy po sześciu do ośmiu tygodniach od zakażenia.
A tak pokrótce, jak wygląda przebieg badania? No bo pewnie dla wielu osób, nawet idąc profilaktycznie, może wiązać to się ze stresem i pewnym zawstydzeniem.
Do badania w kierunku H I V nie trzeba się specjalnie przygotowywać, nie trzeba też być na czczo. Pobierana jest niewielka ilość krwi z żyły łokciowej lub opuszki palca i analizowana pod kątem obecności specyficznych przeciwciał. Badanie poprzedzone jest wywiadem z lekarzem. Rozpoznanie zakażenia H I V jest możliwe tylko wtedy, gdy wynik testu potwierdzenia jest dodatni. W celu rozpoznania zakażenia niezbędne jest wykonanie testu potwierdzenia. Osoba z wykrytym wirusem H I V zostaje objęta bezpłatnym leczeniem.
Miasta, w których znajdują się punkty diagnostyczne, można znaleźć na przykład na stronie gov czy też sexed kropka p l.
To tyle od nas. Cieszymy się, że mogłyśmy poprowadzić dla Was tę audycję. Zachęcamy wszystkich do zadbania o siebie i swoich bliskich oraz profilaktycznego przebadania się. A więcej informacji o H I V i AIDS można znaleźć w stworzonej przez nasze koło broszurce. Znajdziecie ją na naszej stronie internetowej.
To już koniec na dziś. Zapraszamy na nasze social media i do usłyszenia w następnym odcinku naszego podcastu.